Tej gry już serio nie da się wygrać. Hejeczka, super, że jesteś. Jeżeli pierwszy raz się widzimy, jestem ElToxyco, twój kolega od pomagania i dobrej wspólnej zabawy w Brawl Stars. Jeżeli chcesz grać jeszcze lepiej i być na bieżąco z wszelkimi nowościami w Brawl Stars, a przy tym nigdy się nie nudzić, proszę kliknij ten, o tutaj ten czerwony guziczek, który się właśnie pokazał. A dzisiaj pokażę wam najlepszą grę, jaką miałem na Piper. Mówię wam na serio, bez żadnego clickbaitu. Nie miałem tak dobrej gry na Piperce jeszcze nigdy. I grałem duo z Kari jeden dwa trzy, możecie ją kojarzyć. Już parę razy była na streamach i również z nami grała. I właśnie grałem z nią na duo i przechodzimy już do gry. Okidoki, i już jesteśmy w tej grze. Ja gram Piper, Kari gra na, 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 na Shelly oczywiście. No i dobra, zaczynamy tutaj już od samego startu. Tak szybko, bo Pat dostał dwa strzały ode mnie na Piperce. Kari strzeliła też dwa razy i przez to wykończyła już, bo patrzcie teraz, uwaga, idealny strzał i skasowana u nich Piperka. Tutaj teraz próbujemy, ja wbijam w Penny, teraz Kari zebrała Power Cubesa i jesteśmy w dosyć ciężkiej sytuacji. Tutaj mają nad nami sporą przewagę. Kari tutaj próbuje się ukryć, uleczyć, ale nie jest łatwo. Tutaj próbuje jeszcze wbijać, ale rzeczywiście jest ciężko. I tutaj jeszcze raz dostała od Penny i już nie ma za bardzo ucieczki, bo z dwóch stron zachodzą ją, więc ja uciekam do góry i próbuję wziąć tą skrzyneczkę, bo widzę, że nikogo nie ma, ale jednocześnie wiem, że ktoś tutaj może zaraz przyjść. No i widzę Crow tutaj próbuje walczyć, ale to nie jest jednak zbyt łatwe. Crow teraz odskakuje, ja w razie czego mam ulta. No i teraz dalej gra jest bardzo spokojna. Myślicie sobie, no przecież nic się w tej grze naprawdę nie wydarzyło. O czym ty gadasz, ElToxyco? Ale wam powiem, że zaraz będą się dziać kosmiczne rzeczy i patrzcie teraz. Tutaj mamy ciężką sytuację, ale bardzo ładnie. I ja i Kari skasowaliśmy tego Crowa. Kari zbiera Power Cubesy idealnie i teraz wylatuje w środek i leci już na Penny. Penny teraz nie trafiła, ja mam cztery Power Cubesy i próbujemy coś dalej robić. Kari się teraz uleczy, no i teraz bomba we mnie trafiła, tutaj tik od dołu i dalej uciekamy. Bomba trafiając we mnie trafia w Kari i patrzcie teraz na ten atak, który będzie na Piperce. Uwaga, pum! Crow trafiony i prawie drugi raz już ledwo co żyje, więc musi się wycofać. No i tutaj Kari dostaje od Penny i musi dalej leżeć. A teraz ja mam pięć Power Cubesów, trafiam w Penny i cały czas gra jest bardzo ciężka, ale cały czas jakimś cudem żyje. Teraz kasuję wieżyczkę, tutaj Poco wbija na Penny, skasował Penny i patrzcie na ten moment. Ja mam pięć Power Cubesów, tutaj dziewięć Power Cubesów Poco skasowany. Teraz uwaga, przygotowany strzał, ult i wylatuje. Rico, nie wiem jakim cudem on mnie tutaj nie trafia, na serio nie wiem jakim cudem, ale ma trzynaście power cubesów, ja mam pięć i patrzcie teraz, co się będzie działo. Kari ultuje, ja bym prawie teraz trafił tutaj w Rico, ale się nie udało. Mam sześć power cubesów, on ma trzynaście, ale teraz jego sojusznik wstaje i co się będzie działo? Leci Poco, leci Rico na mnie, ja mam tylko sześć power cubesów, co ja mam w tej sytuacji zrobić? I patrzcie teraz, strzał, strzał i skasowany Rico na trzynastu power cubesach. I teraz wiem, że muszę czekać na Kari, która właśnie w tym momencie wstaje i już lecimy we dwójkę na tego Poco, który ma pięć power cubesów i właśnie został skasowany. Ale widzieliście to, co się działo? Poco miał dziewięć power cubesów, Rico miał dziewięć power cubesów, ja miałem tylko sześć i Kari wtedy miała zero. I skasowaliśmy ich jakimś magicznym cudem. Naprawdę nie wiem, jak to się działo. Bo na koniec ja miałem sześć power cubesów i grałem dwa na jeden przez pewien czas i jakimś, no naprawdę cudownym fartem skasowałem Rico dwoma strzałami, który miał trzynaście power cubesów. I ta gra, wow, i tą grę na serio wygraliśmy. Nie wiem, jak to się wydarzyło. Co powiecie o tej grze? Podobała wam się? Bo mi na serio. Jeżeli wam się spodobał ten film, to zostawcie łapkę w górę. A my widzimy się już w następnym filmie z Brawla. Siema!